Czy polskie sądy w sprawach dotyczących opieki nad dzieckiem faworyzują matki? Czy w oczach sądu najlepszy ojciec jest gorszy od najgorszej matki? Pytania, które stawia nasz telewidz Adam Andrzejewicz, stawiają sobie zapewne inni ojcowie, którzy przed sądem walczą o prawo do wychowywania swoich dzieci. Sprawę próbowała wyjaśnić Urszula Boublej.
Tenisa. Miał wtedy mój synek pięć lat.
Adam Andrzejewicz ma wiele takich wspomnień.
Poszliśmy, kupiliśmy rakietę.
Spotkania, podróże, nauka gry na instrumentach. Przez lata był ze swoim obecnie czternastoletnim synem bardzo blisko. I chociaż rodzina się rozpadła po rozwodzie, kontakt z synem udało mu się utrzymać.
Wszystko zmieniło się wiosną dwa tysiące dziewiątego, kiedy moja była żona, matka mojego syna, wyszła ponownie za mąż i wprowadziła restrykcje na moje widzenie z synem.
Teraz syna widuje na zasadach wyznaczonych przez sąd. Dwa razy w tygodniu od czternastej do dwudziestej. A to według ojca za mało. Obecnie przed sądem rodzinnym w Białymstoku toczy się sprawa o ograniczenie jego władzy rodzicielskiej tylko do możliwości interesowania się zdrowiem i nauką dziecka.
Ojciec w sądzie rodzinnym jest skazany na porażkę. W przypadku konfliktu małżeńskiego ojciec ma zniknąć z życia dziecka i stać się tylko bankomatem. Tak też było w moim przypadku.
Była żona Adama Andrzejewicza nie chciała sprawy komentować. Chce poczekać do zakończenia postępowania sądowego. Z danych Centrum Praw Ojca i Dziecka wynika, że w Polsce trzy miliony dzieci wychowuje się bez ojców. Jak tłumaczy jednak sędzia Toczydłowska, to efekt rozwiązań, na jakie decydują się sami rodzice. W większości przypadków prawa rodzicielskie zachowują i ojciec, i matka, ale dzieci pozostają przy matce. Rodzice dogadują się co do wychowywania dzieci. Problem pojawia się, gdy dorośli nie potrafią się porozumieć.
Ja ze swojej praktyki no, podałabym wiele przykładów takich, gdzie faktycznie dzieci są wychowywane przez tatę. Na pewno nie jest to większość, ale na pewno też każda sprawa jest rozpoznawana jednostkowo, w zależności od wieku dziecka, od jego potrzeb.
A najważniejsze ma być dobro dziecka. Są więc badania psychologiczne dzieci i rodziców, ale tu też jest problem. Według walczących ojców rodzinne ośrodki diagnostyczno-konsultacyjne także im nie sprzyjają, a na wszystkim cierpią dzieci, kiedy rozwód nie następuje w odpowiednim momencie, a złość zamienia się w nienawiść, o jakiekolwiek porozumienie jest bardzo trudno.
Dziecko jest rozdarte najczęściej. Dziecko nie może być równocześnie dobre dla mamy i dla taty, bo wie, że będąc dobre dla mamy, będzie złe dla taty. Będąc dobre dla taty, będzie złe dla mamy. Zatem no, będzie nosić takie rozdarcie, takie pęknięcie wewnętrzne w sobie.
I kto wie, jakie skutki to rozdarcie przyniesie. Może więc warto zatrzymać się na chwilę i naprawdę spróbować znaleźć wyjście z sytuacji i nie dopuścić do tego, aby nienawiść do byłego męża czy żony przesłaniała miłość do własnego dziecka. Urszula Boublej, Obiektyw.